Jak myślisz, Patryk, kto tutaj wygra?
No, ciężko stwierdzić, roboty obydwu drużyn są dosyć pokaźne i potężne. No, nie ukrywam, że tutaj pokładam nadzieję w niesporczakach. No, zobaczymy.
No tutaj jest jednoosobowa drużyna. Jak widać, ogrom pracy. Naprawdę tutaj bajery dodatkowe, LEDy świecące, oświetlające sobie drogę. No i umówmy się, mocne, ogromne silniki, zajmujące tak naprawdę prawie pół całej budowy robota.
Dobra, czekamy na rozpoczęcie rundy.
Możecie pisać w komentarzach, kto według was wygra cały turniej, kto wygra tą walkę, kto zajmie drugie i trzecie miejsce.
I zaczynamy kolejną rundę. Tutaj walka niesporczaków i dżentelmenów.
Mocne rozpoczęcie. Oj, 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 jest!
Jezus, niesporczak! Pięknie wyeliminowani, o to chodzi.
Bez większych przeszkód.
Bez problemów wziął i przepchnął drużynę dżentelmenów, robota dżentelmenów.
Ja nie wiem, czy to nawet było 10 sekund, jak ma być szczery.
To były mikrosekundy, dosłownie mikrosekundy. Mocny robot, naprawdę mocny robot, ale dżentelmeni też mają się czym popisać.
Czekamy na zgodę sędziów. Jest, proszę państwa.
Zaczynamy kolejną rundę, tutaj niesporczaki. O, robot dżentelmenów wypchnął niesporczaków, co tutaj mamy 1 do 1.
Oj, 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 oj. Nie, praktycznie...
Tutaj chyba coś nie poszło, nie pomyśli, no, dokładnie.
Czy to jest już traktowane za wypad z ringu?
Chyba tak, mamy 1-1, myślę, że tutaj kolejna runda, dogrywka będzie.
<laughs> Robot się już nie rusza.
Będzie jeszcze dogrywka.
Tak naprawdę ostateczny punkt. Dogryweczka, proszę państwa.
Dobra, co tutaj się stanie teraz?
Start, mamy to.
Niesporczaki tutaj przepychają od razu, widać koła mielą, mielą, ale mielą tutaj naprawdę to takie emocje niesporczaki.
Jest.
Czy uda się tutaj drużynie niesporczaków przepchnąć dżentelmenów? Dżentelmeni, no trochę tracą się.
Kto pierwszy odpuści? Kto pierwszy odpuści?
Kto pierwszy odpuści? Widzimy spaloną gumę na arenie. Co tutaj się dzieje? O nie, tutaj niesporczaki, coś się dzieje, chyba musi wrócić, musi wrócić.
Oj, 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 oj. Czy da się...
Tak jest!
O, jest!
Przepchnął! Bardzo ładnie. Proszę Państwa, drużyna niesporczaków oczywiście wygrała to spotkanie.
No, to powiem wam...
Ogromne brawa, naprawdę jest znakomity robot, jest kupa dobrego wkładu w tego robota. Nie oszukujmy się, mamy lidera tego spotkania.
No, nie przekreślaj tak wszystkich. Nie chcę nic mówić, ale czekamy jeszcze na śmigło.
I na husarię tak naprawdę.
Dobre zagranie w drugiej rundzie. Co tak zdecydowało, że jednak zepchnęliście tego drugiego?
Zmiana taktyki, uderzyliśmy go w bok, dzięki czemu mieliśmy większe szanse.
Okej, rozumiem. A tak ogólnie jak wam się podoba tutaj i to, coś tu się dzieje i ta atmosfera?
No jestem właśnie mile zaskoczony poziomem, na jakim się to odbywa. Bardzo fajnie jest.
Przyjedziecie kolejny raz.
Przyjedziemy na pewno.
Super, dziękuję.
Dziękuję.
Kolejna runda wygrana, gratuluję. Jak nastawienie przed finałem?
Oj, trochę zdenerwowany jestem, ale myślę, że będzie dobrze.
To dobrze, jakieś poprawki trzeba wnieść do robota, czy jednak nie?
Nic się nie stało, kompletnie nic.
To dobrze, to znaczy, że jest dobrze zbudowany robot. A to było pierwsze podejście do budowania tego robota, czy było już któreś, czy miałeś już parę z prac?
Drugie podejście, pierwsze podejście było z kartonu zrobione.
Wow, to nieźle. Mam nadzieję, że też wygrał w jakichś pojedynkach.
Było coś tam, ledwo co jeździł.
Dobrze, to życzę powodzenia w finale w takim razie.
Dziękuję. Mogę pozdrawiam jeszcze moją klasę u pana Delonga. <laughs> Oglądają.